Producenci trzody chlewnej alarmują, spada produkcja i rosną obawy o przyszłość gospodarstw. Tę sytuację spowodował A S F. Na terenie Polski mamy już kilkadziesiąt nowych ognisk afrykańskiego pomoru świń.
Od początku wystąpienia choroby w Polsce obserwujemy ciągły wzrost zachorowań u dzików, które stały się rezerwuarem tej choroby. W całym ubiegłym roku liczba przypadków A S F wyniosła blisko dwa i pół tysiąca. W roku bieżącym notujemy dramatyczny wzrost zachorowań wśród dzików, a liczba przypadków na początku sierpnia zbliża się do trzech tysięcy. Niewątpliwie idziemy na rekord, a zapowiadana redukcja populacji dzików do bezpiecznego poziomu zero przecinek jeden sztuki na kilometr kwadratowy nie została osiągnięta.
Inspekcja weterynaryjna zapewnia, że wdrożyła wszystkie procedury związane z likwidacją choroby. Tymczasem, mimo takiej oceny, kolejne ogniska A S F wyrastają jak grzyby po deszczu. Poprawy sytuacji nie ma i przybywa absurdalnego obwiniania hodowców trzody za zakażenie stad A S F. Przykładem jest ferma trzody Polferm w Niedoradzu. Zdaniem właścicieli kontrola powiatowego lekarza weterynarii z Nowej Soli ustaliła wręcz graniczące z absurdem przyczyny zakażenia ponad dwudziestu czterech tysięcy sztuk trzody A S F.
osiemnastego marca potwierdzono e, obecność wirusa afrykańskiego pomoru świń i podjęto decyzję o likwidacji stada. W tym samym dniu, w którym wykryto wirusa, była przeprowadzona kontrola stanu bioasekuracji, podczas której to kontroli wskazano szereg rzekomych uchybień. Na podstawie wyników tej kontroli przeprowadzonej właśnie tego dnia odmówiono nam wypłaty odszkodowania za e, zniszczone stado, pasze oraz e, zapomogi zapadłe zwierzęta. Stwierdzone uchybienia polegały na przykład na obecności much w trzech budynkach. Zgodnie z rozporządzeniem o zwalczaniu A S F budynki powinny być zabezpieczone przed dostępem zwierząt wolno żyjących. Muchy uznano za zwierzęta wolno żyjące. Uchybieniem było to, że pracownicy w czasie przerwy śniadaniowej nie przebierali się do, do śniadania, tylko jedli śniadanie w ubraniach, w których, w których mogli wchodzić do budynków. Stwierdzenie tych uchybień był cel wyłącznie fiskalny, czyli odmowa nam wypłaty należnego odszkodowania, dlatego że ferma była kontrolowana pod względem bioasekuracji wielokrotnie i żadnych z tych uchybień, które tego dnia stwierdzono, nie były nam zarzucane one wcześniej.
Konsekwencją decyzji o braku odmowy odszkodowania jest na chwilę obecną strata przez nas kilkudziesięciu milionów e, złotych i brak możliwości na chwilę obecną odtworzenia produkcji na fermie.
Z tą decyzją i sposobem walki z A S F na ziemi lubuskiej nie zgadza się także Lubuskie Forum Rolników.
Jako Lubuskie Forum Rolnicze mamy trochę inna, inaczej interpretujemy pewne zasady, jeżeli chodzi o bioasekurację, aniżeli lubuska weterynaria i tu jest problem. A co za tym idzie, są to duże straty gospodarcze dla tych, dla tych hodowli. I teraz tutaj rozbieżność interpretacyjna powoduje, że ci rolnicy mogą nie otrzymać pieniędzy, jeżeli chodzi o likwidację stad związanych z A S F. Robimy wszystko. Zrobiliśmy spotkanie z głównym lekarzem weterynarii, z zastępcą głównego lekarza weterynarii, z lekarzami powiatowymi, z lekarzem wojewódzkim na temat naszego stanowiska, jeżeli chodzi o interpretowanie faktów związanych z bioasekuracją, bo dzisiaj każdy rolnik, każdy z nas może być potraktowany tak samo i każdy z nas może uważać, że robi wszystko, jeżeli chodzi o bioasekurację. Jest to naprawdę spełnienie wszystkich oczekiwań weterynarii. Może się okazać w momencie wystąpienia A S F, że niestety jeszcze wszystkich oczekiwań nie spełniliśmy, bo takiej checklisty nie ma, która mówi to, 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 to należy spełnić. Jest to dowolna interpretacja weterynarii.
Zdaniem hodowców w naszym kraju walka z A S F, afrykańskim pomorem świń, to walka z producentami trzody, a nie z A S F.
Walka z A S F-em to jest świadomość nas wszystkich, od mieszkańca miasta poprzez rolnika, poprzez władze, poprzez służby, które zajmują się walką z A S F-em. Na kilku sztabach kryzysowych żeśmy to podkreślali jako Lubuskie Forum Rolnicze, że to nie jest sprawa rolnika i Urzędu Wojewody, czy urzędu, czy lekarza weterynarii. Jest to nas wszystkich, dlatego coraz większa rola nasza powinna być, czyli też organizacji rolniczych, jeżeli chodzi o informowanie społeczeństwa.
A S F szkodzi nie tylko właścicielom stad trzody chlewnej, ale całej branży i ma znaczący wpływ na budżet państwa. Restrykcje w strefach niebieskich powodują, że produkcja staje się w nich nieopłacalna. Brak w Wielkopolsce zakładów skupujących świnie ze strefy czerwonej i niebieskiej drastycznie obniżyła ceny skupu, a rolnicy nie wiedzą, co zrobić z żywcem. Niemcy zabezpieczają się przed zawleczeniem afrykańskiego pomoru świń na swoje terytorium poprzez budowanie płotów wzdłuż granicy z Polską. Ma to na celu uniemożliwienie przedostania się zakażonych dzików na stronę niemiecką. My swoją szansę wybudowania płotu na wsch- naszej wschodniej granicy zaprzepaściliśmy ponad sześć lat temu, kiedy był na to czas. Jak walczyć z chorobą, pokazały takie kraje jak Czechy i Belgia. Niezbędna jest determinacja w redukcji populacji dzików, zbieranie truchła oraz powszechna bioasekuracja stad świń.
Tak na chłopski rozum. Sytuację taką, jaką obserwujemy w Niedoradzu, mogłoby rozwiązać Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, wydając jasne, konsekwentne, obiektywne kryteria podejścia do takich problemów. Niestety na dzisiaj wydaje się, że jedyną próbą rozwiązania tych absurdów biurokratycznych może być sprawa sądowa.
I co ważne, jeśli nie będzie skutecznej walki z A S F i racjonalnej, rzetelnej oceny jego przyczyny przez weterynarię, to gospodarstwom rolnym grozi katastrofa ekonomiczna i niebawem nasz kraj stanie się z eksportera jedynie importerem trzody chlewnej, a także krajem bankrutujących rolników.